Kochani studenci, korzystając z okazji, że zostałem zaproszony tutaj przez waszych reprezentantów, przez parlament studentów naszej Politechniki Krakowskiej, chciałem wam wszystkim złożyć w swoim imieniu i w imieniu całych władz rektorskich zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę wam wszystkim, żeby one przepłynęły przede wszystkim wolno, przede wszystkim bardzo cieplutko, cały czas z pełnym sercem radości i uśmiechu. I żebyście ten czas spędzili na rozmowach, na rozmowach z najbliższymi, z tymi, których najbardziej kochacie, ale i z tymi, których gdzieś tam głęboko zakopaliście w sercu. Warto to wszystko odkopać i warto, żeby właśnie po to były te święta. Serdecznie wam życzę zdrowych, spokojnych świąt.
W nowym roku kalendarzowym wielu sukcesów, spełnienia najskrytszych marzeń, oczywiście zdania pozytywnie sesji i kolejnych pięknych lat na Politechnice Krakowskiej. W imieniu Parlamentu Samorządu Studenckiego Politechniki Krakowskiej życzymy wesołych świąt!